Kryspin Szcześniak po zremisowanym meczu, ale czy można powiedzieć, że zremisowanym szczęśliwie?
No też wypracowanym, nie ma co odejmować naszej pracy, no bo w drugiej połowie uważam, że każdy zasuwał za drugiego. Pokazaliśmy drużynę przede wszystkim w tej drugiej połowie i no, możemy się cieszyć z tego punktu.
A powiedz, ta pierwsza połowa, bo bardzo dużo niedokładności, dużo szczęścia oczywiście Górnik miał, bo Jagiellonia nie wykorzystała sytuacji, ale co takiego się zdarzyło w tej pierwszej połowie, bo bardzo dużo niedokładności, jakieś tam nieporozumienia z linią pomocy, z Filipem.
No tak, w pierwszej połowie sami napędzaliśmy Jagiellonię, ich ataki, straty na 20-30 metrze. Oni z tego żyli w pierwszej połowie, <laughs> mieli bardzo dużo strzałów, naprawdę zagrażali co minutę praktycznie. Jak patrzyłem na zegar, to co minutę mieliśmy rozpoczęcie od 5 metra. Ale przetrwaliśmy ten ciężki moment, całe szczęście, i na drugą połowę już wyszliśmy zupełnie inaczej, odmienieni.
A powiedz, jak to się gra, właśnie taka nawałnica, pierwsza połowa, druga połowa i wchodzi Pululu, z którym generalnie nie jest łatwo. Jak to z perspektywy obrońcy wygląda, że tutaj taka ciężka orka jeszcze nagle wchodzi zawodnik takiej klasy?
Ja uwielbiam takie mecze. Im ciężej, tym lepiej. Im lepszy napastnik, tym lepiej dla mnie, więc dobrze jest się sprawdzić na tle takich zawodników.
A powiedz ostatnie pytanko o kwestię mentalną, bo ostatnio po tej zmianie trenera też to jakby no nie ruszyło tak, jak pewnie kibice sobie by życzyli. Czy twoim zdaniem taki mecz, gdzie właśnie ciężko wywalczony ten punkt, może dać też taki impuls Górnikowi, żeby wrócił na te dobre tory?
Na pewno, na pewno. Pozytywna druga połowa. Mam nadzieję, że da nam kopa i w następnym meczu będziemy grać już o 3 punkty.
Dzięki.